Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Bary i dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z gry The Sinking City. O kurde, no. Dobra. Baz zdechł. Dobra, e, generalnie e, w ostatnim odcinku skończyliśmy tutaj, tak jak widzicie. Jesteśmy w piwnicy. Nie, magazynu, czy... Nie, nie magazynu. E, e, e. Warsztatu samochodowego, tak, bo na górze był samochód, tam pamiętam. I tak. Skończyliśmy na tym, że tutaj no znaleźliśmy trupa, ale zauważyłem w pewnym stopniu podczas montażu, że pominąłem kilka rzeczy, takich na przykład jak ta puszka, że tam był jakiś znaczek. Tak jak sami widzicie, no mogę ją dotknąć, zobaczyć.
Empty, but reeks of gasoline.
Czyli wychodzi na to, że nasza ofiara jest... No, została generalnie spalona.
I've seen ashes like this before. Well, that's one way to get rid of a corpse.
No i tutaj też, jak widzicie, są ślady. Tutaj mamy ślady krwi,
The blood's almost dry.
a tutaj...
Left by something heavy with wheels.
O. No i mamy retrogenicję. Dobra, zobaczmy, z czym będziemy musieli się zmierzyć.
You're done, kid. Someone talks to the cops behind my back, they're his rock. Whose idea was it to hide the crates in such a stupid way? No mercy, boys. He's been asking for this. Get rid of him. Leave nothing but ashes.
Dobra, czyli
Understood?
Time to figure this out.
zrobiła to właśnie... Czyli widać, że zrobiła to banda a, gościa na wózku. Ktoś pociągał tutaj w tym przypadku za sznurki, nawet patrzył na egzekucję. Czyli no, dobra. Tutaj będzie numer jeden.
Rock. Whose idea was it to hide the crates in such a stupid way?
E, tutaj będzie numer dwa.
You're done, kid. Someone... No mercy, boys.
Trzy. No i cztery, spalenie.
He's... Get rid of him. Leave nothing but ashes. Understood?
Tak.
Someone was looking for a crate here and was brutally killed. The crew that did it were headed up by a guy in a wheelchair.
Dobra. sto czterdzieści cztery P D. Sobie poszukam jeszcze znajdziek. No, zebraliśmy cały materiał dowodowy, wszystko pięknie, ładnie, dobra. Idę jeszcze poszukać znajdziek, bo muszę sobie wykraftować trochę naboi do pistoletu, do rewolweru, przede wszystkim do strzelby, bo ona wali na hita. W tym przypadku potrzebuję chyba łusek. Dobra. Yy, Nie, chyba... O, jest skrzyneczka, jak fajnie. Jeszcze właśnie teraz najpierw udamy się do barmana. Oddamy mu ognistą wodę. Czyli musimy opuścić ten, jak to się nazywa, ten dobytek. Eee, co my to jeszcze musimy przeładować? Dobra, rewolwer. Dobra, ten jeden nabój może być. Dobra, tu to migana nie muszę, tutaj nic już nie muszę przeładowywać. Dobra, mam leki, mam wszystko, dobra. Rewolwer ma... Teraz z czym jeszcze będę musiał... O, dobra, chyba już nic tutaj nie ma, ale ja wolę spieprzać w tę stronę. Bo chyba już nie... A nie, dobra. W tę stronę idziemy. Ale mus... muszę się udać niestety tutaj. Chyba że ten będzie szybszy. Dobra, nie, jednak tutaj idziemy. Na ten, bo ten będzie szybciej, nie będę łaził dookoła, żeby specjalnie zakręcić tu, żeby udać się tu, bo to tutaj muszę się udać, do Bar Seven Oaks. Czyli idziemy teraz do punktu szybkiej podróży. Dobra, dotarłem do punktu szybkiej podróży, teraz będę mógł się dostać do, inaczej przeteleportować się do, e, jak to się nazywa, do naszego drugiego punktu szybkiej podróży, który jest centralnie pod barem Seven Oaks, czyli tu. Dobra, jestem już pod barem. Idę do baru. A nie, to nie to wejście. Co? Drugi odcinek i ja zapominam o tym. Drugi raz tu przychodzę. Dobra. Przyniosłem twoją skrzynkę.
Here's your water of life.
Shh, keep it down, pal. Not too shabby, newcomer.
Prohibicja.
You deserve a reward for this.
<sighs> Well, I found your courier. I hate to break it to you, but he's dead. Someone didn't like him talking to the cops, and, well, they made it pretty savage.
Oh, Kay, I'm dead. He might think I was in on it.
He? Who's he?
The boss.
Uhuhu. Dobra, mogę jakoś pomóc?
Is there anything I can do to help?
Nay, I'll handle it. But take my advice. The boss is the only man who can arrange a bon voyage. Don't do anything to make him unhappy. There, on newcomer.
Uhuhu.
Here's the note with your instructions. Beyond that, you're on your own.
Okay, thanks.
Bądź zdrów, dobra.
Bye.
Teraz musimy... Yy, wiedza i opowieści. Nie. Teczka z aktami ojcowie i synowie. Dobra, morderstwo w piwnicy. Yy, ten mężczyzna został brutalnie zamordowany, zapewne podczas szukania skrzynki schowanej za ścianą. Jego oprawcami byli ludzie pod przywództwem mężczyzny na wózku inwalidzkim. Wygląda na to, że został zamordowany za współpracę z policją. No dobra. Yy, kolejne. Miejsce spotkania. Alejka przy Windmill Avenue pomiędzy Octopus Avenue i Skipped Road. Yy, w południowej części portu odkupienia. Pytanie, co zrobić z psem? Odpowiedź, pies ma wściekliznę, należy go zabić. Dobra. Yy... Port odkupienia. Um, I teraz mamy tak, Seven Oaks Street. Jest Octopus. Levi Coffin, nie, tam to mnie nie obchodzi. Jest to gdzieś mniej więcej tu. No to co? Trzeba iść po łódkę i płynąć tam. W ogóle sorry, że dzisiaj takie nadmierne cięcia robię na tym początku, ale dostaję telefony i wiadomości, na które właśnie muszę odpisać. Po prostu są ważne wiadomości i no niestety czasami wymaga to ode mnie, że muszę po prostu zrobić to cięcie, znaczy tą przerwę w nagraniu, a w montażu będzie, a w montażu właśnie zrobić to cięcie, żeby no nie było. Dobra. Eee, Seven Oaks muszę teraz, dobra, tutaj tak pod kątem skręcić. Chyba w tu. Tak? Chyba tak. Tak. Daleko jeszcze. O kurde, bo pominąłem zakręt. Tak, tutaj będzie zakręt, żeby szybciej dotrzeć. Tak to bym musiał dookoła jechać. Tak to... O.
Dobra, jeszcze tutaj zakręt i będziemy u naszego celu prawdopodobnie. Dobra. Jestem chyba u celu. I nie wiem. Dobra, rozejrzyjmy się. Może będą jakieś drzwi czy coś. Bo w sumie no... To gdzieś... O, to chyba tu. Tak, jest zapis, czyli to prawdopodobnie tutaj, tak.
Hey, fella, what do you do when you see a dog? Pet it or kick it away?
E, muszę porozmawiać z szefem, kopnę, pogłaszczę, zatłukłbym go, bo ten pies ma wściekliznę.
I'd kill it, because the dog's rabid.
Right you are. You're a new one, huh? Come with us.
Dobra. Nie mam do was zaufania, pójdę sam, ale w sumie nie chcę podpaść, więc prowadź.
Just take me to your boss.
Miejsce spotkania przemytników. Uhuhu. Zebrano ma cały materiał dowodowy. Dobra, jestem w kryjówce przemytników. Zobaczmy, gdzie jestem na mapie. Tutaj. Umówiliśmy się, no w sumie miałem się spotkać tutaj. Dobra. Sobie zdejmę znacznik, a jestem teraz tutaj, na rogu Colsmore. Nie, na ulicy Colsmore. Tak, Colsmore Street. Dobra, jesteśmy w tej no, kryjówce przemytników i wydaje mi się, że ten starszy mężczyzna ubrany na czerwono jest naszym szefem. Inaczej, no, pracodawcą. Dobra.
Who are you, and what the drock do you want? And let's be quick about it, kid. I don't have the whole damn day.
Jestem prywatnym detektywem.
Let's just say I'm a private detective and leave it at that.
Cocky, ain't you? So be it, kid. I have a pretty good idea who you might be. You were working for Throgmorton, right? So, what do you want?
I want to smuggle a man out of the city.
A lot of people want to leave Oakmont, kid. Few ever succeed. It won't be easy. And, like everything in life that's worthwhile, <laughs> it won't be cheap.
<sighs> So, what's it gonna cost me?
Normally, I wouldn't do drock for a newcomer. But you're doing business with that old ape lover, Throgmorton.
Małpoluba.
I think that's interesting. That tells me you're worth something, kid. Now, I have a job needs doing, but it needs to stay between the two of us.
Uhuhu.
Dobra, zgadzam się. Co mam zrobić?
<sighs> Guess I have no choice. So, what do I need to do?
First things first. My name's Brutus Carpenter, rightful head of the Carpenter family. Second thing, someone tried to kill me a week ago.
Oh, you're not asking me to track them down and kill them, are you?
No, kid. I've got hatchet men if I need 'em. And I don't want to kill 'em anyway. I just want to know who was gunning for me and why. Yeah, I know how it sounds. But after I almost died, I realized that being a hard case isn't the only option. I want to try to do things differently.
Eee, nie chce pan się pozbyć zamachowca? Proszę powiedzieć, co się stało.
All right, color me interested. How did this all happen?
Zaintrygował mnie.
I woke up in the crematorium inside a rolled-up carpet. I had this tag on my toe like some cadaver, and I was covered in this weird rancid slime. I managed to get myself out of there. But what I saw once I got home made me think I had a screw loose.
And? What did you see?
Me, kid. Some palooka wearing my face and walking out my front door like all was well with the world. So I decided to get out and hole up here. Gathered a small company and pulled myself together.
Dobra, jak powiedział, że śluz, bym podejrzewał, że to e, ludzie ryby mogą wydzielać jakiś śluz czy coś. E, dobra, pamięta coś pan przed krematorium?
What was your last memory before the crematorium?
I can remember clearly a dinner I had a week before the incident. After that, yeah, only bits and pieces. I remember writing something in my diary. I don't recall what, except it was important. Those notes could tell us how it all started.
And I suppose that diary's still in your manor.
Exactly, kid. In a strong box in my room. You have my permission to crack it if it's necessary. I'll write you the address.
Uhuhu. Znowu będziemy musieli się włamywać. E, czy próbował pan już podejmować jakieś działania?
You must have tried to do something about this imposter already.
Of course I did, kid. I wouldn't be asking for your help if this was just a walk in the park. My people said they killed that other me. It didn't change a thing. I guess they got the wrong guy.
Uhuhu. To grubo się dzieje, że tutaj sobowtór?
Tylko nie ten, co tutaj przed nami stoi. Bądź, no, jako prywatny detektyw mogę być trochę podejrzany, nie? Że tutaj, że teraz rozmawiam z sobowtórem. Wiem, to trochę ryje banie, ale no wiadomo, jak to działa, że sobowtór wrabia sobowtóra. Inaczej, sobowtór wrabia swoją oryginalną kopię, nie? Ale dobra, zobaczymy, nie? Jak to się rozwinie.
Any thoughts on who'd want to do this to you?
It must be someone close to me, so I can't trust anyone. I haven't even contacted my son Graham. Normally I'd get him to solve this. I'm vulnerable now. I can't risk exposing myself. Another good reason to bring in an independent contractor.
Dobra, gdzie znajduje się krematorium?
So where would I find the city's crematorium?
Ah, of course you don't know. You're a newcomer after all. Here's the address.
Dobra, rozumiem.
I got it.
Dobra, e, dlaczego jeździ pan na wózku inwalidzkim? No, podpytamy go trochę. E, no.
It appears you're quite capable of standing without aid. So why the wheelchair?
Does your curiosity always beat out your courtesy? I'll tell you if it makes you happy. I'm old.
Wow, ostry jest.
Some days I feel tired. This wheelchair, unlike many people, has never crossed me. So I know I can count on it if I need to.
Dlaczego pokłada pan nadzieję w synu?
You mentioned your son, Graham. Can you tell me more about him?
Graham? Why would you care? He has nothing to do with this.
You sound pretty sure about that.
Of course. Graham is too honest. And since the end of the war, he turned into a real bleeding heart. It's become a bit of a headache, actually. Of course, we've had our differences, especially about the family business, but he would never hurt a fly, let alone me.
Dobra.
Goodbye.
Czyli dowiedzieliśmy się już praktycznie wszystkiego. Dobra, odprowadzili, no w sumie odnieśliśmy... Kurde, nie mogę się wysłowić. Czyli tak, dowiedzieliśmy się praktycznie wszystkiego, czego potrzebowaliśmy. I w następnym odcinku udamy się do posiadłości pana Carpentera. A ja się na chwilę obecną z wami żegnam. Zapraszam was oczywiście na moje socjale, Discord, Instagram, wszystko macie w opisie. I zachęcam też was do subskrypcji tego kanału i zostawienia lajka pod tym filmem. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.